Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku. Tym razem zaczynamy od zakupów. Nie mam sklejki, nie mam grubszych łat na konstrukcję prysznica i przydałoby się kupić łóżko, także te trzy rzeczy postaram się dzisiaj ogarnąć. Czy wyjdzie? Nie wiem. Jadę busem, bo przecież sklejki to dosyć duże formaty.
Moda na sukces, odcinek dwa tysiące pięćdziesiąty trzeci.
Pierwsze niepowodzenie. Godzina trzynasta, a tartak zamknięty. Dzisiaj chyba mają jakoś wolne. Nie wiem, nie ogarniam czemu. Jadę dalej do sklepu. Tą muzyczkę, którą teraz słychać z infolinii, to tak słyszę od dwóch dni, bo nadal mam problemy z tym księgowym i zajęło mi to ostatnie dwa dni. No jest dramat, naprawdę. Wkurza mnie coś takiego niesamowicie. No i żeby było wiadomo, jaki to jest poziom absurdu przy tym, ja mam jedną fakturę. I to nie za dużą do rozliczenia.
Witamy w Infakcie. Obecnie wszystkie linie są zajęte.
Sklejka kupiona, troszkę inna niż zazwyczaj do kamperów, bo niektórzy dają zwykłe sklejki topolowe, ale ja stwierdziłem, że skoro już robię wodoodporną podłogę i to polakierowałem, a że nurkowanie, detektory w wodzie i w piankach, no to jest częste jakieś rozlanie wody, stwierdziłem, że sklejka też musi być wodoodporna, a topolowych wodoodpornych nie ma. Przynajmniej tam, gdzie sprawdzałem. Dlatego wybrałem sklejkę z drewna mieszanego, która i tak jest całkiem lekka, bo cała podłoga to będzie około, nie, myślę, że niecałe pięćdziesiąt kilogramów. Chyba nawet sporo mniej niż pięćdziesiąt kilogramów, około czterdzieści pięć może się wyrobię, ale jest stuprocentowo wodoodporna. To znaczy, jak sobie coś rozleję, nic się nie stanie. Oczywiście na to pójdą panele, chociaż samo to jest nawet ładne, ale na to pójdą panele, to będzie pod panelami. Grubość dwunastka, także o wiele cieńsza niż ta, którą ja miałem, bo oryginalna od Ducato jest strasznie gruba. Grubość dwunastka. Zapłaciłem za to osiemset osiemdziesiąt złotych, coś takiego. Płyty na praktycznie całą podłogę. Wszedłem na chwilę po coś do jedzenia, a tu już święta pełną gębą. No tak, no, Halloween się skończyło. Trochę mnie poniosło w action, bo miałem wejść tylko po ładowarkę, ale znalazłem tablicę. A przecież tablica to była jedna z rzeczy, która miała iść do garażu, żebym ogarnął wreszcie sobie robotę. Może mi to w czymś pomoże, nie wiem. Dałem się ponieść. dwadzieścia pięć złotych, zaryzykowałem.
Normalnie jak już w Łodzi jestem, to zakupy idą konkretnie. <laughs> Mało kupuję, dużo chodzę. Bricoman. Mają tutaj jedną rzecz, która myślałem, że mi będzie potrzebna na teraz, ale jak nie kupiłem kantówek, to prawdopodobnie nie będzie potrzebna. Jak już jestem, to i tak wezmę, bo cena podobno jest taka sama jak na Allegro gdzieś tam na internetach. No, to po co zamawiać, skoro można iść po drodze? Jak ja do takiego sklepu wchodzę, to zazwyczaj siedzę tak no, około godzinki i sobie sprawdzam różne rzeczy. Tym bardziej, że w tym Bricomanie nigdy nie byłem. I sobie teraz oglądam syfony. Tak z ciekawości. Miałem sobie kupić zestaw do ukrytych połączeń, ale nie ma. Nie jest dostępny, czyli jednak muszę kliknąć. Tak czy inaczej nie ma drewna, więc e, nie ma co rozpaczać. Wybrałem się dzisiaj chyba w największy możliwy ruch jaki jest, czyli dziesiątego listopada, chwilę przed świętem. Nie pomyślałem nad tym w ogóle, ale parkingi są pełne, więc pewnie Ikea, do której właśnie teraz idę, też będzie pełna. Jakoś to przeżyję. Chyba nie będzie zaskoczenia, że przyszedłem tutaj po profile łóżkowe, tak samo jak i u Odyna, tylko u Odyna były po prostu przewiercone na wylot i złapane śrubą, a ja chcę to mieć demontowalne. I teraz pytanie, czy będzie się dało dokupić same te blaszki tak jak w Lublinie, czy nie? Spróbuję, a jak nie, to mam jeszcze jeden plan, który w sumie też chcę zobaczyć. Pełen sukces. Te blaszki montażowe dostaniecie w tym miejscu, tylko trzeba poprosić. One nie leżą nigdzie normalnie, trzeba iść na magazyn i poprosić, żeby wam to wydali. Cały worek kosztuje pięć złotych, sześć sztuk wziąłem sobie. Można dopchać więcej i to nadal będzie pięć złotych, więc jak ktoś <laughs> bardzo chce, to proszę bardzo. Nie ma tego na internecie, to nie ma żadnego numeru ani nazwy w Ikei. Trzeba wyłącznie poprosić i tylko wtedy dostaniecie. A podkreślam to tak, dlatego że ludzie są różni i niektórzy próbują na tym ubić interes. Takie coś na Allegro możecie znaleźć, kupić od kogoś za dwadzieścia pięć złotych sztuka. Sztuka, czyli tutaj bym miał ile? sześć razy dwadzieścia pięć złotych, sto pięćdziesiąt złotych, a kupiłem to za złotych pięć. Także warto nieraz dopytać gdzieś na magazynie, niż dawać się trochę naciągać przez ludzi na internetach. Żeby nie być gołosłownym, dokładnie to samo, dwadzieścia sześć złotych za sztukę. Dlatego chyba ze trzy razy powtórzyłem, żeby nie przepłacać, tylko zapytać. Alternatywą dla tych uchwytów może być szyna montażowa do szafek wiszących. No tylko, że wiadomo, jak to alternatywa jest ciutkę inna, ciutkę droższa, kosztuje siedemdziesiąt pięć złotych za dwa metry. No trzeba by dwie takie kupić na łóżko metr czterdzieści szerokości, więc sto pięćdziesiąt złotych, ale wtedy jest szyna na całej długości. Można regulować. Ja zostanę przy tym za pięć. Pierwszy raz widzę, za mną widzicie te busy? Taksówki busy stoją pod Ikeą i czekają na kogoś, kto to zawiezie. Szczerze, nie miałem pojęcia, że takie coś w ogóle istnieje.
Godzina trzy przede mną, a właściwie to coś koło półtora, bo ja nie jeżdżę z prędkością autostradową tym busem. Pali wtedy jak smok. Dzisiaj już do garażu nie idę, idę do znajomego. E, jutro porobię sobie. Co prawda jedenastego listopada, ale co to za robota, to sama przyjemność przy busie sobie podłubać. Kolejny dzień i jest nieco chłodno, bo Webasto nie działa. Ale nie działa przez to, że się popsuło Webasto, tylko popsuło się moje zasilanie tego Webasta. Może nawet nie tyle się popsuło, co po prostu akumulator nieużywany przez trzy dni, to jest jakiś śmietnik kompletny, yy, stracił pojemność, rozładował się i teraz zanim się to naładuje tym C T-kiem, to minie z godzina albo i dwie, a ja bym chciał ciepełko. Dlatego trzeba będzie jakoś temu zaradzić. Rozwiązaniem jest zasilacz od Xboxa. Kupiłem to na Allegro. Teoretycznie ma mieć prawie osiemnaście amperów, co powinno no, być z wielkim zapasem, ale sprzedawca uciął kabelki zaraz przy samej końcówce i teraz muszę je dolutować. Dolutuję te dwa kabelki i już powinno być mi ciepło. Nowy przewód przylutowany. Darowałem wam pokazywanie tego. Lutowanie jak lutowanie i w tym momencie leci czternaście amperów, z czego dziesięć pobiera sam akumulator, ale akumulator musi być wpięty w obwód, bo jak braknie prądu, to Webasto by się spaliło. Musi mieć trochę tego prądu zmagazynowanego, żeby samo siebie wychłodziło. Pięknie, piętnaście amperów z takiego zasilaczyka. Super sprawa. Darowałem sobie nagrywanie na ostatnie dwie godziny, bo docinanie podłogi może być już lekko monotonne, więc zrobiłem to po prostu poza kamerą. Podocinałem wszystko i podłoga jest gotowa. Możemy przechodzić dalej do kolejnego etapu, czyli płyty. Trzeba to jakoś odrysować, rozrysować łączenia, żeby były w dobrych miejscach. Myślę, że będzie to dosyć łatwe do ogarnięcia. Chyba nie będzie zaskoczeniem, że najłatwiej nową podłogę będzie odrysować od starej. I kurde, w zasadzie to ja nie wiem, czy to nie jest ta sama płyta. Mam wrażenie, że ta jest cięższa. To też była dwunastka. Tak czy inaczej nie żałuję, bo ta jest trochę skatowana po, po jakichś tam transportach. No jednak była w tym busie używana.
Lekko jest wygięta w minimalny banan i ma resztki kleju, więc nie żałuję. No zobaczcie, no takie coś dawać do busa nowego, szkoda. Tu gdzieś trochę odstaje. Także nie żałuję, ale jest bardzo podobna. Może sklejka jest tylko inna, no ale nawet na F to się nazywało ta okleina. Zapomniałem już, jest podobna. E, tak, przymierzyłem tutaj, odrysowałem sobie, gdzie będzie cięcie, bo no jak widzicie oryginalne nie schodzi się tak jak powinno, więc ja sobie te cięcia przesunę trochę bardziej w przód, wyciągam, przykładam i wycinam, no. Filozofii nie ma. Markerek w rękę i lecę cały kontur. Tu trzeba będzie troszkę inaczej dociąć, bo trochę się podłoga podniosła, więc tak ślepo też nie można skopiować tych wymiarów, tylko trzeba jeszcze tam w miarę doszlifować. Wiecie co? Ja nie będę nagrywał jak to tnę, bo co w tym jest ciekawego. Wleci timelapse i widzimy się, jak już podłoga będzie cała wycięta. Wszystkie trzy elementy.
Człowiekowi zawsze wiatr w oczy, no nic. Dobra, składam.
Powiem wam, że nadrabiam sobie YouTube'a, tak działając i, i tnąc sobie te wszystkie płyty. I to, jaki progres zrobił Goblin, to aż jestem w szoku. Nowa gobliniarnia wygląda bardzo ładnie. Z kontenera do takiej, no, dosyć dużawej hali, także jest postęp. Bardzo dobrze. A mówię o tym, bo ostatnio pod live'em miałem ze trzy komentarze o tym, że nie szanuję Goblina i tak mi nic na ten temat nie wiadomo. Goblinowi też. Co prawda nie znamy się osobiście, ale mamy kontakt facebookowy ze sobą. No i my nic o tym nie wiemy. <laughs> A ludzie już stwierdzili, trzy osoby, że ja nie szanuję Goblina i wyzywam jego pracę, gdzie ja po prostu na live'ie była sytuacja, gdzie mówiłem, że te kampery na angielski rynek są takie trochę moim zdaniem badziewne, ale to nie obraża, broń Boże, Goblina, że nie potrafi zrobić kampera, tylko Anglicy chcą kampery takie, więc yy, Goblin robi kampery takie, jakie oczekuje rynek angielski. Ostatnio zrobił takiego w stylu europejskim, yy, z rozbudowanym wnętrzem, z dużą elektryką i, i ze wszystkimi tymi systemami, taki typowo europejski kamper. No i na tym nie wyszedł za dobrze. Sam to powiedział w odcinku, że te takie proste, ociosane kampery się najlepiej sprzedają w Anglii, więc yy, to, że ja powiedziałem, że kamper angielski styl mi się nie podoba, który buduje Goblin, bo my jesteśmy przyzwyczajeni do europejskiego stylu kamperów, to w żadnym stopniu nie godzi w Goblina. On to wie, ja to wiem, ale lepiej to sprostować.
Także proszę nie szukać kłótni tam, gdzie ich nie ma, tylko oglądamy dalej, bo od jakichś czterech odcinków, które tu oglądam, Goblin zrobił jakiś glow-up. Całkowicie inaczej się te filmy ogląda i mi o wiele przyjemniej. Bym zapomniał. Moja tablica z rzeczami do zapisywania. Trzeba ją gdzieś zamontować i teraz nie wiem gdzie. Pierwszy plan to tutaj. Ale kurde, wiercić specjalnie pod jakąś tablicę, która stąd wyleci za tydzień, bo tutaj za tydzień będzie zupełnie coś innego. O wiele bardziej ona tu będzie pasowała. Tylko to dziadostwo zdejmę. Proszę, kamper, plan gotowy. Punkt pierwszy. Podłoga. Coś, co no dzisiaj będzie zakończone. I to bezdyskusyjnie jest numer jeden. Numerem dwa są dwie rzeczy. Łazienka, instalacja elektryczna. Jednocześnie trzeba to robić, bo to musi być zrobione przed finalną izolacją. Jak to już zrobię, to w sumie mogę robić punkt trzeci, czyli finalna y, izolacja, przykrycie wszystkiego kolejnym etapem tej pianki. Cienkiej tym razem, szóstki. No i dalej to nie ma co planować, bo yy, nie wiadomo co będzie. No dobra, nie samym kamperem człowiek żyje, bo za chwilę zrobi się zimno. Ocieplenie bram to jest jedno, jedna z rzeczy, która będzie w przyszłym tygodniu, żeby się pozbyć sterty tych płyt i ogrzewanie garażu, bo Webasto niedługo stąd wyleci, będzie w kamperze. A ja już mam trochę inny sprzęcior, który tutaj czeka, ale czeka na zimową pogodę i będzie tutaj trochę większa instalacja z grzejnikiem, ze wszystkim w przyszłych odcinkach. Kolejne dwie rzeczy. Dobrze, jak tak sobie wypiszę, to aż się chce działać i to po kolei skreślać. To jest bardzo motywacyjna rzecz. Cieszę się, że kupiłem tą tablicę. Żeby już zakończyć temat tej podłogi raz na zawsze, wypadałoby dokończyć paroizolację. Paroizolacja to jest w kamperze temat rzeka. Jedni uważają, że nie robić, drudzy, że robić. I nie znalazłem jednoznacznej odpowiedzi. Ja będę robił. Będę robił, żeby pozbyć się też mostków cieplnych, które tutaj, wszędzie na tych połączeniach występują. No bo nie da się tego zrobić idealnie, szczelnie. W tym celu kupiłem taśmę aluminiową. Niemetalizowaną, nie tam jakoś nazywają to taśma aluminiowa, ale ona jest tylko takim papierkiem powleczona, tylko ciutkę droższą, ale z pełnego, normalnie z aluminium, twarda, sztywna taśma. Tym będę zalepiał połączenia. Dobra, lecimy z pierwszym paskiem. Kupiłem jak najszerszą tylko mogłem, dziesięć centymetrów szerokości. Myślę, że tak będzie ok. Początek trochę nieudolnie, ale dalej już pójdzie ładniej.
Co prawda dzisiaj efektów tej podłogi nie będzie widać, bo zmiana planów, jadę na Śląsk, a już jest dosyć późnawo i muszę wyjeżdżać. Myślałem, że zdążę, nie wyrobiłem się. Co do tempa pracy przy kamperze, to ja go robię jakoś trzy dni w tygodniu. Dwa dni jeżdżę na Śląsk, dwa dni mam tu inne różne robótki. To nie jest tak, że ja mogę sobie budować kampera cały czas i to nie jest też tak, że ja chcę budować kampera cały czas, bo mi się, by mi się to przejadło, a mam tu też inne rzeczy w domu do robienia i oprócz tego też swoje życie. Także trzy dni w tygodniu około jest na budowę busa, tak od rana do wieczora. Więc te postępy nie są jakieś super, niemniej jednak ja jestem z nich zadowolony. Więc ten odcinek można zakończyć pięknym odznaczeniem podłogi, bo już więcej w odcinkach jej nie będzie. No dobra, może będzie tam przez chwilę, jak łazienkę będę robił, bo będę musiał wyciąć kwadrat i osadzić ją, no ale to już idzie pod łazienkę. Dzięki za dzisiaj, zapraszam Was na live'a na godzinę dwudziestą. Myślę, że już do tej pory wrócę ze Śląska, więc powinien być. Nie obiecuję, może być. Widzimy się w środę. Na razie.